Jest z nami nasz inwestor Bartłomiej. Witam Cię serdecznie. Powiedz proszę, co spowodowało, że zdecydowałeś się powierzyć kapitał Funduszowi Nieruchomości Hipotecznych?
Cześć. Wiesz, fundusz podoba mi się, dlatego że jest to inwestycja bezobsługowa, czyli raz kupuję umowę, no i pieniądze do mnie wracają cały czas zgodnie z umową.
Powiedz proszę, jakie są przewagi, a może jakie są wady w porównaniu do innych inwestycji, czy to tego typu, czy jakichkolwiek, które Tobie towarzyszą?
Wiesz, w funduszu jest twarde zabezpieczenie, no bo jest hipoteka, czyli mamy coś trwałego, gdzie no, możemy uznać, że jest to trwałe zabezpieczenie, które niezmienne jest w czasie, a wręcz nawet rośnie. No i druga kwestia, bezobsługowość, czyli tak jak już powiedziałem, raz kupuję umowę i ta umowa cały czas pracuje według wcześniejszych ustaleń. No jest to coś innego, bardziej bezpiecznego niż na przykład akcje, które kurs się zmienia niezależnie od nas, zależy na przykład od sytuacji politycznej. W funduszu czegoś takiego nie ma.
Czy jesteś akcjonariuszem jakiejś spółki?
Tak.
Czy jesteś zadowolony? Ogólnie, czy poleciłbyś też właśnie inwestycje w akcje, obligacje?
Wiesz, no oczywiście, że tak, natomiast to jest inna forma inwestowania, bo inwestycja w fundusz, czy z funduszem, to są inwestycje, które są bardziej pewne. No wydaje mi się, że są stałe w czasie, no po prostu dobre. Natomiast akcje też warto mieć oczywiście, natomiast jest to na pewno coś w czasie trochę niepewnego.
Brzmisz, jakbyś został przekupiony przez Fundusz Nieruchomości Hipotecznych, żeby tylko się dobrze o nim wypowiadać. Także powiedz nam tutaj prawdę. Czy poleciłbyś w ogóle fundusz innym osobom, a komu byś może inaczej? Powiedz, komu byś nie polecił funduszu.
Wiesz co, no na pewno osoby, które lubią duże ryzyko, wydaje mi się, że mogą inwestować w coś innego. Natomiast osoby leniwe, takie jak ja, wydaje mi się, że fundusz dla nich jest idealny.
Rozumiem, czyli dla wszystkich osób, które chcą inwestować pasywnie. Przy uczciwej, myślę, stopie zwrotów nasz inwestor Bartłomiej poleca fundusz dla wszystkim, którzy chcą podejmować większe ryzyko w zamian za większą gratyfikację. Możemy polecić.
Możemy próbować coś innego, nie wiem, może akcje na przykład. No ale warto pamiętać o tym, że portfel należy dywersyfikować, także warto mieć w portfelu zarówno pewniaki, jak fundusz, no i może czegoś innego trochę też niebezpiecznego, jak akcje na przykład.